Siemanko, to jest Sinmi i witam was w kolejnym odcinku. No i popatrzcie, co już przeciwny toplaner napisał. <laughs> Nie wrzucaj tego na odcinek, jak mnie zdifujesz. I co, dzisiaj mam tak zwany dzień Menela, pewnie trochę widać po mnie. Niedawno co wstałem, jest piąteczek, nic mi się totalnie nie chce robić. Ale stwierdziłem, że no jak to tak zostawić widzów bez odcineczka, no nie mogę tak zrobić. No dobra, kilka razy mi się już zdarzyło, ale, ale wiecie jak jest. No i co, gramy Aatroxem Shena, to jest matchup taki, że na początku na, na Shena zawsze trzeba uważać, bo Shen ma milion obrażeń, no i jeszcze gra z Ignite'em. No i Aatrox na pierwszych poziomach też nie jest jakiś wybitny. Trzeba dotrwać, nie wiem, do jakiegoś takiego piątego poziomu, kiedy już te y, cooldowny są o wiele mniejsze na Q, no i później już da się grać. W pewnym momencie po prostu Shenowi no nie wystarcza obrażeń, żeby mnie zabić, bo się więcej leczy niż on mi bije. Ale no na początku trzeba, trzeba uważać. Nie wiem, gdzie jest Shen. Nie wiem, czy on leashował, czy po prostu się zgubił. No jedno z dwóch na pewno. Ale widać chyba, że widz się trochę boi, bo na pierwszych poziomach powinien być, grać agresywnie, szczególnie jak yy, użyłem wcześniej moje Q, nie miałem swojego Q i wtedy on mógł podchodzić, a on wtedy bał się bić creepy, więc no <laughs> postaram się po prostu wchodzić widzowi do głowy i będę wychodził przed chwilę co miniony, żeby, <laughs> żeby się po prostu bał. A Morgana już na bocie? Jakim cudem? Robiła dwa kampy i poszła w bota? No i drużyna chyba w szoku. Ale dobra, no muszę to jak najszybciej dopuszować teraz, yy, bo trzecia fala. Może nawet dam kolejny punkt w Q zamiast W. Dobra, jednak nie. Na wszelki, gdyby on we mnie wchodził, to W może mi się przydać. O, dobry last hit. Dobra, wave'ik dopuszowany, więc, więc jest ok. Nie dojdzie do sytuacji, w której fala będzie w jakimś yy, awkward miejscu. Wardować sobie póki co nie muszę. I co, wracam na linię i gramy dalej. O, użył on taunta do przodu. Ale to powinna być w miarę dobra wymiana dla mnie. Tylko muszę uważać, żeby nie dostać kolejnego Q, które przeze mnie przeleci. Ja mu tam mogę pomóc. No nie wiem, czy on nie musi flashować, a i tak będzie mu ciężko przeżyć. Ja nie mam speli gotowych. No dobra, no to trochę podejrzane, że padamy w taki sposób. Jeszcze Shen dostał fraga i ma double buffa. Yy, no dla mnie nie najlepiej. Muszę jeszcze tu chwilę uważać na tę Morganę chyba. Ale no chciałbym farmić. Teraz już trochę ciężej się tradować, będę musiał flashować, ale powinienem przeżyć. Chociaż możliwe, że on będzie predyktował mojego flasha. Dobra, nie dało się tego przeżyć. Jakby nie flashnął, to bym mnie Shen slowował z autoataków, ale dobra. To jest okej. Fala jest dobrze ustawiona, więc nawet jak tutaj Shen zrecalluje, no to on będzie tracił. Widzicie, Morgana musi mu pomóc dopuszować. I tak postaram się może to sfreezować, żeby, żeby zmusić jeszcze któregoś z nich do zostania. Bo widzicie, że obydwoje tutaj zostają. No i co, mój jungler powinien coś z tego wziąć na mapie, albo jakieś kampy, albo objective. Tylko że jak pójdzie na bota i padnie. <laughs> Chyba tak się dzieje. No i muszę już drugą falę razem dopuszowywać. A my nic z tego nie bierzemy, więc... <laughs> więc no kurczę, nie najlepiej. O, jak jeszcze tutaj dostanę dive'a.
To się odechciewa grać, ale na szczęście strollowali, więc... Więc jestem zadowolony. Teraz już nawet nie jestem zły na to, że mój Amumu nic nie wziął, bo strollowali. <gasps> Zabili na bocie? Brawo drużyna. Jak coś nie mój call, napisał widz. No i dobra, na tym wave'ie co idzie, muszę to jak najszybciej dopuszować. Możliwe, że nawet będę musiał spalić R-kę, żeby to dopuszować, bo Shen pewnie będzie chciał się ze mną bić. Chociaż raczej nie powinien być w stanie mnie zabić, ale no na pewno będzie chciał nie dać mi tego dopuszować, przynajmniej powinien. Ale dobra, no teraz po prostu spamuję Q w fale, mam dwa levele do przodu, więc jak on we mnie wejdzie, to myślę, że nawet powinienem go zabić. Spamuję Q, wejść myślę, że we mnie nie może w takiej fali. No i dobra, no powiem wam, że te dwa fragi trochę zmieniły mi grę, bo tak jak wcześniej on dostał double buffa i też padłem, no to teraz dostałem dwa fragi, no i jest git. No to co, na pierwszy przedmiot pójdę Eclipse'a, a na drugi Sundered Sky, a później zobaczymy. Będę musiał na pewno w tej grze iść Merce, niby tabisy też by mi się przydały, no ale mają Morganę, Leonę, Shena, więc, więc Merce, chcąc nie chcąc, będę musiał mieć. Spinguję drużynie, że Shen ma szóstkę, Lepsze Ker, może będą uważać. Pytanie, czy oni mnie w ogóle na ganku mogą zabić. Jeżeli Morgana nie będzie miała szóstego, to wątpię, chociaż z Ignite'em możliwe, że zabiją. Ale raczej jeżeli miałoby być, to właśnie na Void Grabach, które teraz skończyła. No ale teraz muszę uważać, bo może biegnie o topa. Poczekam, może się na midzie pokaże, bo tam też jest walka. Shen szuka tam erki, ale to chyba ta walka na midzie nawet nie jest close. Dobra, Shen użył E do tyłu, więc mogę po prostu wyjść mu przed miniony i go zonować od expa. On pewnie będzie szukał erki na bota. Zacznę im tam pingować, że Shen ma erkę, żeby nie zapomnieli. Często tak jest na SoloQ. Shen podchodzi pod miniony, to go obijam. O! Oj, przez toku chyba padnę. Kurde, on właśnie dobił szóstkę na Morganie. E za pół sekundy. Kurde, no ciężko przeżyć coś takiego. Ale jakbym poczekał z Q, to no nie powiem, że duże szanse, żebym przeżył, ale na pewno byłaby większa. Ale zagrałem tak, jakby Morgana nie miała szóstki, a ona dobiła na minionie, więc, więc czegoś takiego się nie spodziewałem. Może powinienem, ale się nie spodziewałem. Bez Erki, bez Erki i bez Ignite'a. Morgana sobie zgarnia plate'y, Shen oddaje expa, Shen tam pewnie nadal będzie. I to będzie trzy na trzy, no nie wiem, czy moja drużyna to wygrywa. Ale jak Shen zrecallował, no to powinni wygrać. No niby Lucian nie ma many, ale, ale powinni zabić, jak Amumu wbił szóstkę właśnie. Oho, Amumu R K? Halo? Dobra, git. Dobra, Amumu też przeżył na jeden H P, więc, więc wyszło git. O, napisał, że mu R K nie zadziałała. I co, spuszuję to i nie wiem, czy nie pójdę sprawdzić moich kamp, czy, czy tam czasem Morgany nie ma. Ale one już chyba byłyby dawno wzięte, ale na wszelki sobie zwarduję tutaj. Sprawdzę kraba. Krab zrobiony i wracam na linię. Staram się dofarmić jak najszybciej do Eclipse'a i, i będę szedł do bazy. Ja się dowiem, czy tam Morgana jest, bo mu będzie wbiegał do dżungli. Mam flasha za dwadzieścia, więc teraz będą mieli mnie o wiele ciężej zabić. Więc za każdym razem jak Shen podchodzi pod miniony, to widzicie, że mu rzucam po prostu Q, no i tak to będzie teraz wyglądało. Od plate'y raczej będzie ciężko zagrać w takim matchupie, no ale postaram się go ciągle obijać pod towerem i, i może później ewentualnie jakiś dive by wleciał, jakby Amumu mógł przyjść, ale To to ja chyba będę recallował po, po Eclipse'a, bo tutaj nie ma co zostawać. No bo ci nas zdajwowali. Dobra, muszę się skupić, bo duża szansa, że będę musiał skarować tę grę, a nie będzie to łatwe na ich herosy. Shen już ma redukcję heala kupioną, więc na ganku będzie ciężko ich ograć. T P K za dwadzieścia, jakby tam miała być jakaś walka. Dobra, jeden za jeden to nie jest najgorsze. Za dziesięć sekund mam T P K. Zacznę to puszować. W razie gdyby Shen za chwilę szukał jakiejś erki, albo gdybym ja chciał tepować, też zawsze warto z pół... O, nie chciałem używać na kanona z jakiegoś powodu. Straciłem go. Natomiast jakaś wojna, no ja gram sobie tutaj pod plate'y. A zastanawiam się, gdzie jest Shen. Ty, on tam nie zerkował, czy ja jestem ślepy? On tam zerkował? Nie no, chyba nie erkował. To on tak późno przyszedł. Można i tam czekał. Dobra, teraz chciałbym pod Void Graby na pewno zagrać, więc wezmę tutaj plate'a i będę tam schodził. Fajna wymiana szybko. Mogę tam pomóc, bo Shen wątpię, żeby to zdążył dopuszować i wątpię, żeby ryzykował, bo jakbym tam był, no to mógłbym go po prostu zabić, więc po prostu pomogę tutaj z tymi Void Grabami, żeby szybciej zeszło i wracam na linię. Tutaj pinka tutaj postawię. Napiszę Shen R up no i szukam tutaj trade'a. O, skancelowałem mu dasha. Dobra, dużo obrażeń dostał, teraz puszuję na pałę i yy, będę szukał może nawet dive'a. No jak zrecalluję, no to traci wave'a i plate'a, więc oczywiście też git. Dobra, zrecallował, więc będzie szukał R-ki. Ja mogę tam szukać T P K, no ale chyba nie będzie trzeba, jak jest czterech na jednego. Dobra, możliwe, że będą chcieli nas dive'ować z R-ką Shena, więc patrzę tam z, moją R, z moim T P-kiem. Dobra, tapuję już tam. Nie wiem, czy potrzebnie, ale Shen no na pewno będzie tutaj R-kował. Pytanie, czy ja tutaj w ogóle zabiję Samira, bo widzicie, że... Dobra, ograłem, więc git. Bo widzicie, że trochę jest sfeedowane i trochę bije. Czy on już, już ma taunta? Nie powinien mieć. Dobra, bez flasha. Wezmę tego wave'a i idę na topa. Shen bez flasha, bez erki. Nie wiem, co jeszcze używali, ale fala na topie dobrze ustawiona, puszuje się w moją stronę. Właśnie dlatego zależało mi, żeby dopuszować falę przed T P-kiem, bo jeżeli on by erkował, no to fala by się puszowała do mnie. No i nie dość, że on tracił expa na jednej fali, która się rozbijała pod towerem, to teraz stracił kolejną jedną falę albo dwie. Więc ja na tym wychodzę bardzo do przodu, ale moja drużyna pisze dużo na czacie. Full tryhard jest. Dobra, Shen ciągle na bocie, więc nie wiem, może Samira będzie na topie. Ewentualnie Shen po prostu zgridował na wave'a. Samira i tak będzie na bocie, za chwilę się okaże. Dobra, Samira na bocie z Morganą, więc ja tutaj puszuję na pałę i gram pod plate'a. Trzeciego kanona z rzędu chyba zmisowałem. Tracimy tower na bocie. No, będziemy go tracić, więc spróbuję pierw wziąć na topie. Oni będą grali między towerami, żeby jeszcze bardziej zonować mój team farmy, ale nie wiem, czy dam radę wziąć cały tower. Może być ciężko, jak już tutaj Shen jest. Jakbym jakoś zbejtował jego taunta i później podszedł. No jakbym stankował taunta?
Dobra, fajne obrażenia tutaj. Jakby podszedł po tego creepa, to bym dive'ował, no ale widzę, że na bocie niezbyt się układa. Nie wiem, czemu tam ciągle podejmujemy walkę, bo wystarczy się z nimi nie bić i oddać tower i no wiadomo, że będziemy do tyłu, ale teraz oddajemy im co chwilę dwieście fragów. A ja na Samira będę miał ciężko skierować, bo zanim ja ją zabiję, to ona zabija mnie. Teraz puszuję tę falę i będę musiał uciekać, bo oni tutaj idą z bazy. Powinienem być w stanie uciec. Wątpię, żeby ktoś tutaj zdążył dobiec, ale właśnie Samira już tutaj była. No i dobra, no Samira ma dwa i pół przedmiotu, więc, więc nie wiem, jak ja skieruję tę grę. Nie będzie łatwo, ale, ale będę próbował. Robię sobie raptory. Lucian ma dwa itemy, więc nie jest najgorzej, ale, ale Samira ma więcej. Dobra, jestem po recallu, wracam na topa, teraz sobie sfarmię. No i nie wiem, moja drużyna znowu biegnie w tę Samira. No mamy R K Momo, więc może zabijemy. Ona gra bez cleansa z jakiegoś powodu, więc tutaj jest potencjał, żeby ją zabić z tym y, Amumu, całą drużyną. O, stoją tutaj za ścianą. No ale mają jeszcze Shena i mają Leonę z Locketem. Nie wiem, czy wystarczy obrażeń. Spróbuję tutaj zbejtować. Nie wiem, czy to wygląda dobrze, czy nie. Za chwilę się okaże. Czekam na kolejne Q. Kancelowałem dasha Shenowi. Dobra, przyszła tutaj Morgana. Dobra, Samira prawie padła, Leona weszła, żeby ocalić Samirę. Chyba odrobinę za szybko zerkowałem, bo wiedziałem, że będzie walka, ale i tak za szybko zerkowałem. Jakbym poczekał tak, nie wiem, chociaż trzy sekundy, to myślę, że mogło to by być lepiej. Też na midzie będą kłopoty. Czy ja tam chcę tepować? Chyba niezbyt. Jeszcze Corki chyba od dołu zamyka. Nie wiem, czy ten Lucian przeżyje, niby ma cleansa. Ja tutaj zagram pod wave'a. Ja mogę się tutaj bić Shenem. Oni spuszowali mida. Dobra, pokazują się dalej na midzie, więc mogę tutaj spróbować się bić. Widzę Morganę, więc nikogo tutaj na pewno nie ma. Mogę spuszować tę falę głęboko. Jak on by gdzieś tutaj erkował, no to traci dwie fale. Mogę tu szukać T P K, ale jak Amumu nie ma erki, to ja nie chciałbym się chyba bić. Ale będę patrzył, bo jak nas będą dive'ować, no to... O, kurde. To powinno być dobre. Jeżeli tutaj dobiegnę. Staram się tutaj usiąść na Morganie. Ale nie wiem, czy chcę w nią flashować. Chyba nie. Kurde, nie sądziłem, że ona ma jeszcze Black Shielda. Myślałem, że nie ma i chciałem ją zabić, a tak to mogłem zabić. Nie wiem, kto tam był, chyba Shen? Wydaje mi się, że Corki tutaj troluje. Dobra, bez flasha. Skancelowałem autosa, gdybym nie skancelował, to bym tutaj przeżył. Ale spaliliśmy flasha przynajmniej. Chciałbym jak najszybciej dofarmić drugi przedmiot, no, to, no bo będę się o wiele więcej leczył z tych autosów. No i pytanie, czy ja bym czasem nie zabił Corkiego na side, jakbym na niego poszedł, ale nie mam tabisu, więc nie jestem pewny, on jest bardzo sfidowany. Raczej bym wygrał, jakbym miał Erkę. Ale patrząc na to, że jeszcze będzie miał Erkę Shena, to, to <laughs> wolę nie ryzykować. Dobra, no ja zaraz będę miał sto creepów do przodu nad Shenem, więc no ja jestem mocny, ale Ale ciężko grać w tę grę. Mam item w bazie, czy potrzebna jest pomoc na midzie? Chyba nie, ale nie wiem, czy tutaj Shen nie troluje. Raczej trollować tego nazwać nie można, chociaż nie wiem, czy to będzie dobra walka dla nas, jak go tak gonimy, bo tam Samira będzie za ścianą i reszta. Dobra, idę szybko do bazy, smok za pół minuty. Szkoda, że tutaj schodziłem, powinienem pierw odpuszować topa, a później zrecallować i wtedy mógłbym się już zgrupować na, na smoka, bo zgrupować chyba na pewno będę się chciał, jak to jest trzeci smok. Nie wiem, jak się mamy o to bić. Jeżeli jakimś cudem zabijemy Samira, to spoko, ale ma ona Morganę z Black Shieldem, więc Seki Amumu raczej za dużo tutaj mogą nie zmienić. Nie, nie wiem, my oddajemy tego smoka? Nie wiem, co drużyna robi. Czterech na red buffie stali. Nie wiem, o co chodzi. Ja niebieski na smoka. Okej, my chcemy na szara zacząć. Nie wiem, o co chodzi, tak szczerze. Tracimy dwieście wave'ów. Dobra, idę spróbować Shena zabić, bo to, co się tutaj dzieje, to jest przesada. Shen erkuje. Nie, nie było jak go zatrzymać. Byłem w takiej pozycji, że tylko jakbym zrobił E-flash, może bym zatrzymał. Raczej tutaj nie zabiję. <laughs> Ale jest głupota. I oni nie robią tego na Shera? Dobra, nie robią. Wolą mnie zabić niż zrobić Nashora. Powiem, żeby to worth, ale... I co, woleli mnie zabić i paść zamiast zrobić Nashora. Dobra, powiem wam tak, że tyle losowych rzeczy się dzieje w tej grze, że ja po prostu w tej grze stoję na sajdzie i farmię, bo ta gra jest totalnie low elo. Jak ja widzę, jak moja drużyna biega po mapie, to ja nie wiem, co się dzieje. Idę po prostu stać na sajdzie, może wyfarmię do czterech itemów i może skieruję tę grę. Bo teraz te rzeczy, co się dzieją, że nie wiem, jak smok wstaje, to stoimy w czterech na red buffie i rzeczy tego typu, to, to nie chcę mi się na to patrzeć. Wolę sobie po prostu farmić na sajdzie. Powinienem raczej to robić też przez ostatnie pięć minut, zamiast starać się grupować z drużyną i byłoby mi łatwiej to skierować, bo jestem po prostu w szoku. Sam nie gram najlepiej tej gry, ale wiem, że mogę być bardziej sfidowany, jak zagram to lepiej. Może nie, że lepiej, ale mądrzej i, i może będzie łatwiej mi skierować tę grę. Chowałem te fale, idę teraz zrobić nasze kampy i zobaczymy, co dalej. Będę musiał tylko tutaj uważać, bo oni po każdym midwave'ie mogą schodzić do dolnej strony mapy. Właśnie tak jak teraz Samira, chcia-, Samira chciała. Możliwe, że jakaś Morgana to za chwilę będzie przechodziła po kampy. No ale jak nie przyjdzie, to postaram się wbiec w tego Shena. No, zabiliśmy Samirę, więc może za chwilę jakiś potencjalny Nashor. Zacznę puszować na pałę. Ten możliwe, że za chwilę będzie szukał erki, ale jak zacznę puszować na topie, to ja mam dobre wardy na plecy, więc chciałbym na pewno szukać tam T P K. Ale dobra, nie puszują, więc nic się tutaj większego nie wydarzy. Teraz muszę trochę, o, uważać właśnie na to. Kancelowałem dasha. Może tutaj jakoś przeżyję. Bo trochę się leczę, jak widzicie.
No i właśnie o to chodziło z tym graniem na sajdzie, bo ja widzę, że tutaj przeciwnicy nie są najlepsi i nie wiem. Nie wiem, jak oni myślą, że mogą mnie zabić, tak szczerze. Może jakby jakoś super zagrali, może jakby Shen trafił tym tauntem, to by mnie zabili, ale mają ciężko coś takiego zrobić. A nawet jak trafią, to mogę bardzo dużo czasu kupić. No dobra, wezmę sobie tower. A ten tower jest bounty, więc też dodatkowy gold. Yy, mam piętnasty level, mam sto creepów do przodu. Wezmę tę falę i zrecalluję po niej. Ile będę miał do Steraka? Czy ja chcę iść Steraka? Może Death Dance'a jakiegoś? Chyba pierw Steraka kupię, żeby mieć więcej tenacity, a później Death Dance'a. Żeby też nie dostać one-shota od Samiry, bo jak nie dostanę one-shota, to czekajcie. Dobra, już tam nie uratuję ich tepekiem, jak widzę, że strollowali. Jak już widziałem T R Shena i że Samira ma tyle życia i że nie mamy żadnych speli, to wiedziałem, że nie ma co tepować. Próbuję tutaj tier dwójkę wziąć i dostać siedemset golda. Myślę, czy nawet nie zerkować. O dobra, Corki tutaj tepuję. Tej tier dwójki nie wezmę. Spróbuję go może tutaj wyłapać na redzie. Może tutaj zgriduję i podejdzie pod reda. Byłoby fajnie, no ale teraz będzie walka o Soula, która będzie bardzo ciężka i nie wiem, może tutaj tepnę i spróbuję pobiec po tego Corkiego na bocie, bo jak go wyłapię, to, to jest tutaj nadzieja na, na walkę o tego Soula. Mam nadzieję, że on tutaj nie zrekoluje. Okej, on zrekoluje, więc niestety nie uda się wyłapać. Bo teraz nie wiem, jak mamy się bić o tego smoka. Samira na topie, więc teraz jakbyśmy go jakoś zaczęli za Mumu, to byłaby nadzieja kosztem naszej bazy. Ej, Samira puszuje dalej, no to możemy się iść bić na topie. Tutaj uważaj, żeby mnie nikt nie zatrzymywał. Dobra, biegnę tutaj. Znowu, moja drużyna jest w trójkę na midzie, nie wiem z jakiego powodu. Halo, Shen? Znaczy Shen, Z? Jakiś autoataczek chociaż, żebym tutaj nie upadł? No i dobra, zabiliśmy Samira, więc na tym Nashorze za dużo nie wezmą, ale mają Soula. Nie wiem co gorsze. Zagram tam portalem, może, może możemy się tam dalej bić, ale jak przyjdzie Corki, to może być ciężko. No i teraz za dużo obrażeń nie mają na tej trójce. No ciężko ich dogonić, powiem wam. Shen przyjdzie i sksuje tylko. Dobra, jednak nie. Pomocy w bazie są lekkie. Czy on będzie uciekał portalami, czy będzie recallował, czy będzie grał pod tower. Jedno z tych rzeczy na pewno, żeby nie zdążył tutaj przeżyć. Ten tutaj zerkował, więc trzeba uważać. No, powinniśmy tutaj zabić. Potrafiłem. Flashnął tutaj Shen, ale nie powinien przeżyć. Raczej. Mam Erkę, czy ja chcę go gonić? O, chciałbym się tutaj bić, drużyna.
Jednak nie. Jednak nie chciałbym się tutaj bić. Samira trochę bije. Każdy od nich ma redukcję heala, no może nie każdy, ale trzy osoby już. Daję za piętnaście. No nam też by się przydała redukcja heala. Może ja kupię? Nie do końca chciałbym ją mieć. Znaczy może inaczej, nie do końca chciałbym na nią wydawać golda, bo chciałbym jak najszybciej iść Death Dance'a, żeby ta Samira mnie nie one-shotowała, ale, ale nie wiem, czy nie będę musiał. Bo Samira z Betekiem no trochę się leczy. Teraz szesnasty poziom, więc duży spike. Wydaje mi się, że cztery albo pięć deadów w tej grze to tak z mojej winy, że nie wiem, albo nie respektowałem jakiegoś ganka, albo jakoś w walkach losowo podchodziłem. Pomimo tego i tak jestem tak wyfarmiony. Dobra, może w sumie nie jestem jakoś bardzo, ale mam dużo golda. Ale teraz jest problem, żeby trafić Samira, bo jak dostanie jakiegoś C C K to spoko, może ją zabijemy na bombę. Yy, bo ja też jej dużo zrobię, ale no jak dostanie Black Shielda i po prostu przez nas przeleci, to, to wydaje mi się, że może zabić nas, zanim my zabijemy ją. Corki też już robi obrażenia, no najważniejsze zabić Samira. Potem może już się będzie dało grać. O, zadyma tutaj możliwe, że będzie nam idzie. Nie wiem, czy to wejście jest dobre od Amumu. No i co teraz z Samirą zrobimy, jak nie mamy Amumu? Wydaje mi się, że nic. No, wydaje mi się, że nic. Wydaje mi się, że po prostu gra została sprzedana. Nienawidzę takich gier. Będę sobie pluł w brodę, bo mogłem być w stanie skierować tę grę. Znaczy nie byłoby to łatwe, bo ta gra była strasznie low elo, ale, ale na pewno w tym momencie mogłem mieć przykładowo trzysta farmy z, nie wiem, trzy dedy mniej na pewno i może bym skierował tę grę. Ale, ale strasznie low elo gra to była. Ale słabo się zaadaptowałem i za mało grałem pod siebie. Zawsze w takich grach trzeba grać o wiele bia- bardziej pod siebie. No ale co? dwadzieścia sześć k obrażeń, no też w sumie mało, ale mało się biłem, bo, bo na side się w ogóle nie biłem. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.